Dostałem! Dostałem! Bierz kiełbę!
Dostałem! Biegnij na chama z tą kiełbasą! Biegnij z kiełbą! Biegnij!
Dostałem go!
Dostałem!
Dostał!
Dostał, dostał!
Mały! Bierzesz kiełbasę i komrula ode mnie.
Kurwa, w rękach dostałem! Aaaa! Prawie, prawie go zabiłem.
A ja tutaj w biegu przeładowywałem magazynek.
Mimo! Dziękuję! Prosto w czoło? Tak centralnie patrzę, patrzę, kulka leci i pod, pod daszek.
Ale pod czapkę!
Nic nie ma.
Celowałem w powiekę, ale...
W rzęsy?
No, w tą trzecią. Weź, bo trema mnie zje.
No piękny jestem, wiem.
Dobrze się ogoliłem. Nie na, nie na twarzy.
Nasz zwycięzca!
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Roznamy się.
Jeszcze raz, fajnie było!
Jest coś mokrego jeszcze?
No tak, bardzo.